3x minus 2 i dzielimy to przez 7 mniejsze od x przez 2. Przez to potem przemnożymy, żeby pozbyć się ułamków.
Przez
Mamy 7 i 2, czyli
14.
mnożymy razy 14. No i teraz jeżeli mnożymy 3x minus 2 razy 14, dzielone przez 7 i tutaj 14x przez 2. To się nam skraca, tu zostaje dwójka, tu się nam skraca, zostaje siódemka. Teraz elementy, które są w nawiasie, mnożymy razy 2. Czyli mamy 3x razy 2 będzie 6x, minus 2 razy 2 będzie minus 4. Z drugiej strony przypisujemy znak i jest 7x. No i teraz dalej wrzucamy niewiadome na jedną stronę, niewiadome na drugą, czyli mamy minus 4 mniejsze 7x minus 6x, czyli minus 4 mniejsze od x. Czyli x jest większe od minus 4, bo obracamy jedną i drugą stronę i wychodzi nam na wykresie. Zaznaczamy sobie minus 4, przedział otwarty otwartym kółeczkiem i x ma być większe od tego. I w tą stronę lecimy. Najmniejszą liczbą całkowitą spełniającą tą nierówność jest
Najmniejszą minus 3.
minus 3. Dokładnie. Minus 3 jest najmniejszą liczbą spełniającą tą nierówność.